Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO i dzisiaj jestem w Gdańsku w laboratorium Intela. I jako jedna z niewielu osób mam szansę tam wejść i pokazać Wam, jak to wygląda. Dodatkowo będę też miał okazję porozmawiać z inżynierami i zapytać ich, nad czym tutaj pracują. I wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że właśnie w Gdańsku jest największe centrum rozwojowo-badawcze Intela w Europie. No właśnie, ale jak ja tutaj w ogóle się znalazłem? Siema. Jest godzina taka i wstajemy, bo mam właśnie zaraz autobus z Warszawy do Gdańska, do centrum R&D. Trochę wcześnie, ale na fajne wycieczki czasami warto wcześnie wstać. To co? Idziemy. Okej, więc dotarliśmy do Gdańska. Póki co będziemy się przeładowywać do hotelu i zaraz ruszamy do centrum R&D od Intela. Ale chciałem Wam pokazać kilka twarzy, które możecie kojarzyć. Tak, tego pana pewnie kojarzycie, siema. Tak, Technokratę na pewno znacie, oglądamy newsy sobie. A tu jest pan Paweł.
Siemanko.
To od tego pana kradnę artykuły z Benchmarka i linkuję.
Nie kradnie, tylko pożycza, inspiruje się.
Tak, inspirujemy się. Źródło jest podpisane, dobra robota.
Dokładnie. Tak jest.
Tak, i będziemy się widzieć jeszcze pewnie nieraz, jest też trochę innych osób. No i zaraz ruszamy do centrum od Intela. No dobra, jesteśmy na miejscu, więc idziemy porozmawiać z inżynierami i będziemy też mieli ciekawe warsztaty. To Wam pokażę. Podziękowania dla pana Technokraty za to, że jest the best operatorem.
Zostałem operatorem pana Zmasełko. Co za zaszczyt, naprawdę.
<laughs> Dzięki.
Ten dobre odczucie technologii to tak naprawdę.
Więc jeżeli chodzi tutaj o ten nasz polski oddział, to Intel na dobrą sprawę zatrudnia około 3800 inżynierów. I tak naprawdę w tym miejscu tutaj w Gdańsku pracują głównie nad oprogramowaniem. Pracują głównie też nad sterownikami, przykładowo sterowniki do kart sieciowych, przykładowo niektóre sterowniki, czy bardziej powinienem powiedzieć elementy sterownika graficznego, który jest w Integrach, czy niedługo będzie w dedykowanych, również powstaje tutaj w Gdańsku. Dużo też poświęca się czasu na temat ogólnie szeroko pojętego uczenia maszynowego. I to, co ja mam tutaj w ręce, to jest akcelerator Gaudi 1. Tego typu akceleratory są pakowane po 8 w jednym serwerze, no i służą głównie do trenowania sieci neuronowych. I na przykład mogą służyć do procesowania obrazu.
Mogą również służyć do przetwarzania dźwięku, czyli upraszczając do rozpoznawania mowy. To, co my tutaj mamy, ten format, powiedzmy takiej płytki z tymi pinami. Co zabawne, elektrycznie jest to zgodne z PCI Express w wersji czwartej. I ten format, który my mamy takiej płytki, jest to w formacie OPC. W serwerze wygląda to w ten sposób, że właśnie mamy te moduły właśnie poukładane w taki sposób. Na to przychodzi taki ogromny radiator. Jeden taki Gaudi w wersji pierwszej pobierał około 350 W pod maksymalnym obciążeniem. Gaudi 2 będzie pobierał 600 W. Natomiast jeżeli chodzi o pamięć, jaka jest tutaj wbudowana w jeden taki akcelerator, to mamy 32 GB pamięci HBM2, czyli bardzo wysoka przepustowość. I tak, my tutaj mówiliśmy głównie o Gaudi 1. Teraz właśnie wprowadzone zostały nowsza generacja akceleratorów Gaudi 2, która jest nawet szybsza niż rozwiązanie od NVIDII A setki, które mają na przykład po 80 giga pamięci. Gaudi 2 będzie miał 96 GB wbudowanej pamięci HBM2E, czyli to jest w ogóle jakaś kosmiczna przepustowość, ale w ogóle hitem jest też to, jak Gaudi 2 ze sobą są wzajemnie połączone w serwerze. Tutaj możecie na przykład zobaczyć cały diagram i jak są połączone meszowo ze sobą Gaudi. Każdy z każdym jest połączony za pomocą trzech linków, w sumie po 300 gigabitów ze sobą. A do tego z każdego jest też na zewnątrz wyprowadzone po 3 linki, czyli w sumie serwer ma, można powiedzieć, przepustowość 2,4 terabita na sekundę. Jakby co to w ogóle za jakieś abstrakcyjne liczby, patrząc tak z konsumenckiego punktu widzenia. O, i tutaj możecie na przykład zobaczyć, jak wygląda serwer przykładowy z Gaudi 2. One są póki co wdrażane wraz z Supermicro, czyli takim vendorem, który właśnie głównie serwerami się zajmuje. Wielki serwer, który firma może sobie kupić albo wynająć, żeby trenować swoje sieci neuronowe. Jeżeli chodzi o akceleratory Gaudi i tu tą konkretną miejscówkę w Gdańsku, tutaj jest wpisany ten kod niskopoziomowy i zapewniają oni integrację z frameworkami takimi jak PyTorch czy TensorFlow. Tutaj mamy wytrenowany model, który udało się wytrenować w okolice 20 minut. To jest image classification, czyli na przykład ta sieć neuronowa rozpoznaje, czy na obrazku jest pies. I jako ciekawostkę dodam, w 2016 roku dokładnie ta sama sieć neuronowa z takimi samymi danymi była trenowana przez jednostkę researchową od Microsoftu. I w 2016 użyli do tego 128 kart NVIDII, to były bodajże jakieś Pascale, i zajęło im to 2 tygodnie. A dzisiaj na 8 akceleratorach Gaudi 2 jesteśmy w stanie zrobić dokładnie to samo w 20 minut. Także progres od 2016 jest po prostu jakiś kosmiczny. A zobaczcie, tutaj mamy demo takiego robocika, który można powiedzieć w jakimś stopniu pokazuje, jak można sobie zaprogramować za pomocą takich fajnych płytek właśnie robota czy jakąś funkcjonalność rozpoznawania otoczenia. To, co my tutaj mamy, to jest płytka UP Extreme i11, którą można kupić za około $1000. No i taka płytka może wykonywać obliczenia lokalnie, albo też może łączyć się przykładowo z cloudem. No można powiedzieć takie w uproszczeniu Raspberry Pi na dużym wypasie. Jeśli ktoś z Was zastanawiał się kiedyś, co widzą roboty, to proszę bardzo, macham Wam. <laughs> O i teraz tutaj poprosiłem inżyniera, żeby nam pozmieniał różne warstwy, jakie możemy sobie wyświetlać na takim obrazie. I możemy też zobaczyć, że to jest tak naprawdę zwykła kamerka i to jest dużo tańsze rozwiązanie. Ona kosztuje około $300. Dobry sensor LiDAR, gdybyśmy chcieli zastosować, to kosztuje sam w sobie też około $1000. Więc rozwiązanie takiej, nazwijmy to, zwykłej kamerki jest dużo <laughs> tańszym rozwiązaniem i działa też całkiem nieźle. Tutaj na przykład mamy taki nieco tańszy wariant robota, który zbudowany jest na Raspberry Pi. Jeżeli na przykład zaczynamy swoją przygodę, możemy zacząć od takiego rozwiązania z Raspberry Pi, a jeżeli faktycznie będziemy potrzebowali bardziej zaawansowanych projektów, no to potem możemy skusić się na taką bardziej zaawansowaną płytkę. Tak, sam robot też może działać bezprzewodowo. Tutaj akurat dla demka był podłączony przewodowo, żeby po prostu oszczędzać baterię i tak dalej. Taka ciekawostka, takiego robota można sterować na przykład za pomocą kontrolera od PlayStation. Poza tym mieliśmy też takie krótkie demo dotyczące technologii OpenVINO. Jest to technologia open source'owa, gdzie możecie sobie też pobrać gotowe modele i na własnych komputerach zacząć z tym eksperymentować. My mieliśmy tutaj kilka przykładów. Pierwszy z nich to było rozpoznawanie ludzi na kamerce. Jak widzicie, wokół ludzi są takie specjalne obłoki. A także drugi przykład, również bardzo ciekawy. Na podstawie obrazu z kamery sieć neuronowa jest w stanie rozpoznać, powiedzmy, szkielet człowieka i w locie nakładać go na obraz. A teraz słuchajcie, przechodzimy do labów. W pierwszej kolejności będziemy szli do tak zwanego Audiolabu, a w następnej kolejności do Megalabu. Więc nie przeciągając dalej, idziemy. Tu jesteśmy teraz w labie audio, którym na przykład testuje się rozpoznawanie mowy, czy tak zwany keyframe recognition, czyli rozpoznawanie fraz, na przykład takich jak OK Google, Hey Alexa. I tutaj jest kilka ciekawych urządzeń. Przykładowo to jest Ricardo, który tutaj ma powiedzmy takie uszy, które mają taką specyfikę podobną do ludzkiego, a także tutaj w środku jest mikrofon, który również ma taką specyfikę podobną do ludzkiego głosu. I tutaj Mamy taki obracający się talerz wraz z mikrofonami. Są po prostu zautomatyzowane scenariusze. Taki Ricardo sobie mówi całymi godzinami. Robi się pomiary i na przykład robi się eliminowanie szumu z tła, właśnie tą detekcję fraz. Wszystkie tego typu rzeczy testuje się w tych miejscach i zbiera się dane po to, żeby w przyszłości móc to ulepszyć. Tak, tutaj mamy jeszcze kolumny, które są dość chaotyczne, ale one są odpowiedzialne za, powiedzmy, takiego generowania szumu tła. W szafie rakowej mamy podłączone interfejsy audio, a także urządzenia, które są głośne i mogłyby wpływać na testy. To jest wszystko zautomatyzowane, więc nie przepina się tutaj po prostu fizycznie kabli, tylko są scenariusze i w software'ze się je przepina normalnie. Więc to był jeden z labów audio, które mamy. Teraz przejdziemy sobie do drugiego. Jesteśmy w takim mega wygłuszonym pomieszczeniu. Jak widzicie, mamy tutaj całą masę takich specjalnych stożków, które są piankami. Tutaj także mamy miękką podłogę. Za mną, jak widzicie, jest stolik z laptopem i właśnie w tym miejscu testuje się specyfikację głośników czy specyfikację mikrofonów. Na przykład klient od Intela może podesłać swojego laptopa po to, żeby oni go sprawdzili, czy faktycznie te specyfikacje są spełnione. Tutaj są mikrofony. Jest dodatkowo głośnik, który robi jakiś hałas. I właśnie w taki sposób, w takiej profesjonalnej, wygłuszonej komorze przeprowadza się właśnie testy jakości, czy na przykład głośniki, mikrofony spełniają specyfikację, którą powinny. Tak więc audiolaby, wow, naprawdę mega wypasione. A teraz przechodzimy z audiolabów do tak zwanych megalabów. Idziemy. Tam prawdopodobnie w środku będzie bardzo głośno, więc powiem wam na samym początku kilka ciekawostek. Ile tutaj jest po prostu tego sprzętu. I mówiłem, że tu będzie głośno, więc mam nadzieję, że w ogóle jest mnie słychać, chociaż trochę. Niesamowite. Sama powierzchnia tego Megalaba ma na ten moment 1600 metrów kwadratowych, jeżeli chodzi o sam parter. Zasilanie do tak wielkiego laba wynosi na ten moment 1,4 megawata. Dodatkowo, z tego co wiem, to tutaj w tym Megalabie są platformy, które dopiero będą wdrażane, czyli można powiedzieć póki co platformy z Xeonami prototypowe, ale także mają 3-4 generacje wstecz tego sprzętu, żeby inżynierowie mogli na tym pracować i je sprawdzać. Wygląda to w ten sposób, że sprawdza się jak największą ilość konfiguracji hardware'u i testowana jest ich kompatybilność. Przykładowo, czy karta sieciowa z nowym firmware'em będzie działać na danym sprzęcie. Albo inżynier może testować nową wersję BIOSu płyty głównej, która ma zostać wdrożona. Z takich inside'owych newsów, nad czym tutaj się pracuje, Intel jest na etapie testowania sieci neuronowej i opracowania algorytmu, który ma znacznie lepiej zarządzać pamięcią cache w dyskach Intel Optane i przyspieszać ich działanie. Właśnie nad takimi rzeczami pracuje się tutaj w Gdańsku i hardware, który to umożliwia, siedzi właśnie w tym Megalabie. Z takich ciekawostek w tym labie użyto ponad 200 km kabli i patrząc po tych baciorach, które idą tutaj u góry, no jestem w stanie w to uwierzyć. Inne fajne rozwiązanie opracowane w tym labie przez naszych inżynierów to płytka Banino Village. Ona w dużej mierze pozwala zdalnie pracować inżynierom. Przykładowo, zdalnie można wypalić sobie nową wersję BIOSu, czy nawet zmieniać konfigurację zworek, które są na płycie głównej. I w dużej mierze ogranicza to potrzebę wizyty w labie, żeby zmienić coś fizycznie. Tu Wam pokazywałem póki co tą część. Ludzie, ale to jest ogromne. Tam jest cała kolejna część w ogóle z platformami testowymi. To jest niesamowite. W kolejnej części Megalaba widzieliśmy więcej OEM-owych serwerów niż takich platform testowych. Było tutaj tego naprawdę całkiem sporo. Najciekawsze były jednak wydzielone pomieszczenia z maszynami, które mają w sobie akceleratory Gaudi, o których opowiadałem wcześniej. Próbowałem też dowiedzieć się, ile kosztuje taki pojedynczy akcelerator Gaudi albo cały taki serwer. I nie dano mi tutaj żadnej konkretnej liczby, bo jest to wyceniane zawsze indywidualnie dla każdego klienta. Ale larmo. Nie wiem, czy niebo istnieje na ziemi, ale to byłby, powiedzmy, mój odpowiednik tego, co się tutaj dzieje. To jest wow. Wow, autentycznie zobaczyć takiego megalaba to jest coś niesamowitego, ale ekstra. Myślę, że przez długi czas nic nie przebije czegoś takiego, przynajmniej ja nie widziałem. Psst, taki shameless plug, jak ktoś chciałby mnie zaprosić do jakiegoś data center albo pokazać, jak się coś produkuje, to wiecie, że maila macie w opisie. Będę miał okazję porozmawiać z panem Bartoszem Ciepluchem i on opowie nam nieco więcej na temat nowych megalabów, które też tutaj w Gdańsku powstają.
Jeżeli chodzi o temat labów, w najnowszym budynku, który jest budowany zaraz za mną, za tym budynkiem, który stoi tutaj i będzie oddany w połowie 2023 roku, będziemy dalej kontynuowali rozwój naszych megalabów o kolejną powierzchnię około 600-700 metrów kwadratowych i no, duże zasilanie, no, powyżej 2 megawatów. Jeżeli chodzi o technologie, które będą tam rozwijane, to na pewno dalszy rozwój technologii związanych z data center, czy to temat pamięci nieulotnych, Intel Optane, czy tematy związane z optymalizacją workloadów pracujących na rozwiązaniach chmurowych, czy tematy związane z przetwarzaniem na krawędzi, czyli tak zwany edge. Więc nowoczesne technologie, które myślę, że każdy z nas będzie używał nie wprost, no nie bezpośrednio, korzystając z usług chmurowych w przeciągu najbliższych 2, 3, 5 lat.
Z tego miejsca w ogóle chciałem bardzo podziękować Intelowi za zaufanie.
Bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale wejście do takiego megalabu to nie jest hop siup. Trzeba załatwić szereg pozwoleń. To wiecie, są rzeczy, które nie są nawet jeszcze publicznie czasami ogłoszone. Niektóre nie są jeszcze wdrożone i to są swego rodzaju prototypy. Dlatego tym bardziej dziękuję za zaufanie, że po prostu zostałem zaproszony i że mogłem wam pokazać coś takiego ekstra, coś, co nie widzi się na co dzień. Więc mam nadzieję, że wam taki film się podobało i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. Pajos.